Mecz był bardzo trudnym meczem, dlatego że z Obornikami to mamy takie właściwie statystyki dla nas złe i ten zespół się wzmocnił, tym bardziej ta wygrana nas cieszy. Ja cieszę się, że zespół na swoim boisku potrafi naprawdę walczyć i to było widać w obronie, że się rozumie i bardzo ładnie kontratakuje, czyli ta przygotowanie motoryczne, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy już jest dość dobre. W pierwszej połowie zdecydowanie zdecydowało to przy szybkim tempie meczu po 15 minucie, gdzie myśmy zdobyli zdecydowanie większą ilość bramek. No i mogliśmy też sobie pozwolić na zmiany, co jest też ważne, żeby te, które z drugiego garnituru, czy te, które siedzące, mogły też wejść i w przyszłości, w razie kontuzji, w razie takich mocnych meczy, można na nie liczyć. I tu było widać, że mamy to zaplecze i to jest też ważne. Zasługują wszystkie zawodniczki na pochwałę. Bardzo dziękuję to, że bardzo nas tutaj liczna publiczność dopingowała. Za to dziękujemy. Zapraszamy na mecze. Staramy się uatrakcyjniać nagrodami. No i wszystkim sponsorom dziękuję. Bardzo dziękuję i liczę na to, że rzeczywiście powiat siądzie do stołu z nami jako ten zespół, który powinien być dla nich chlubą, żeby się nim zainteresować.